Od razu na starcie coś nas atakuje. Także nie wiem, może spauzuję aż to. Także znowu jestem, utknąłem na drzewie, bo te zombiaki dosłownie są wszędzie, a tam jest mapa Janka, więc chyba po nią pójdę, ponieważ zginął i musiał wyjść z gry, bo miał pewną sprawę do załatwienia. Nie wiem, czy zdołam tu przeżyć. One się zlagowały? One działają trochę chyba jak pigmeny, nie atakują. Siema! Mamy kolegę. O, Janek się zrespił.
O, cześć.
Dobrze.
Nie atakują cię? O nie, Antek, gdzie?
No nie. Zauważyłem, że na tym świecie pojawiają się nietypowe struktury, którą można coś zobaczyć tam. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, sorry widzowie, ale zrobię to. Zrobię sobie dzień. Także Janek, widać, że to jest moją mapę. Twoją mapę właściwie.
Czemu?
O nie, ci atakują. Ci już atakują. Ty, przez chwilę byli przyjaźni. Ej, widzowie. Dlaczego coś takiego się dzieje? To nie fair. Właśnie, muszę wam coś pokazać. Może na tej mapie będzie. Jaśka. Tam mamy taką dziwną strukturę. I niedaleko rozglądałem się. Tam mamy wioskę. O, tam. Tam mamy też wieżę pillagerów i tu jest coś dziwnego. Nie wiem, co to jest. Musiałem się rozejrzeć <laughs> przed odcinkiem. Wy mnie już chyba znacie. Także zróbmy sobie podstawowe narzędzie na tym drzewie, żeby móc się przed nimi obronić.
Ta moja koleżanka.
Także co no? Najpierw wezmę się za ścinanko drewna.
Dobrze, mam problem z włączaniem i wyłączaniem.
O wow!
Tutaj.
Oni strasznie mocno biją.
Jestem uwięziony w drzewie, to nawet dobrze.
Uciekaj. Uciekaj, Janek.
Widzowie, to dobrze, to dobrze.
Dobra, nie wiem.
Przydałem.
O nie! Gdzie są moje itemy?
Wygrałem.
Ja jestem. Jestem tam. Tam jesteś? Tu mój miecz. Moje drewno. Moja siekiera. Mój miecz. Tu mam. Nie, mój crafting jest dwóch.
Chyba jakoś pokonałem ich.
A tak nie obraź się, ale wiesz, co wziąłem? Wziąłem, nie obraź się, ale wziąłem siekierę i kilo.
Ja już ci oddaję twoją mapę. No, masz.
Kolega!
Masz. O nie, znowu są. Weź swoją mapę. Wisisz w drzewie. W powietrzu. Zlagowało cię? Nie no.
No jest.
No, zrespiłeś się w drzewie.
No i nie zabrałem.
Także dobra. Janek, odbaguj się. A nie, ty wciąż stoisz. Pomóc ci?
Tak, tak, nie.
Okej. Janek, jesteś już sobą? Tak.
Tak, jestem sobą.
Dobra, daję ci mapę.
Ja moje rzeczy.
Masz. Ja ci dam, tak. To twoje chyba, to twoje. Ogólnie tyle ci dam.
Ale miałam deski.
Dobra. To weź sobie.
Dobra, tyle mi dałeś. To mało. Siarko.
Skrzynkę weź.
Mogę całą skrzynkę wziąć?
No. Idziemy, nie wiem, na początek chyba idziemy do miejsca, które bardzo chciałbym wam pokazać, w którym pewnie będę robił bazę. Najpierw pozbierajmy też trochę jedzonka.
Tak, bo ja Antek, ja wiem, Antek, gdzie ty jesteś?
No, tutaj przy cave'ie.
Ale bo ja chcę, Antek, tylko 4 węgla. O nie!
No, Janek, tu są te roślinki.
I się nie... Żelazo widzę, ale... Tam węgiel, węgiel, węgiel. Mam węgiel.
Nie lubię tych roślin. Co ty robisz w moim cave'ie?
Nic nie robię. Szkoda, bo mam mało drewna i półca. Slime. Będę ci Antek tego slime'a zabijał.
Okej. Ja mam przynajmniej jedzenie, ale ty nie.
Jak małe to dwa dorsze.
No dobra. O, lapis. Lecę. Widzowie, mamy lapis chyba pierwszy. Tylko nie, bo potrzebuję kamiennego.
Antek! Ja potrzebuję węgla. Zabij slime'a!
Okej, także... Dobra. Janek, nie wykopuj mi lapisu.
Nie. O, węgiel, węgiel! Jestem w niebie.
Janek, co znalazłeś?
Węgiel.
Ja tu pewnie będę się usadawiał, ale Janek raczej nie będzie tu na stałe. Janek tu chyba tą wież, którą widziałem, którą niedługo wam pokażę. Ja tu
To będzie mój dom na drzewie.
kupuję. No trochę chyba tego mamy. O, żelazo od razu. Okej, dobrą stroną będzie mieszkać w tym cave.
Ja mam chleba!
Tu jest jakaś większa ruda. Także jest dobrze.
Też. Żelazo! Patrz!
No ja mam dużą rudę.
A ja nie mam żelaza.
Dobra, ja ci trochę dam, chodź.
Nie musisz.
Patrz, patrz, Janek.
Jest.
Janek, mam 10 tego. Creeper! O nie, kamienny creeper! Kamienny creeper idzie! Kamienny creeper, nie wiemy, co one potrafią.
Ale ja go walę. O nie, ty coś ty narobił.
O nie, on...
Chciałeś mnie zabić.
To nie ja, to był ten creeper i cię wybuchł.
Nie, nie wybuchł mnie.
Jesteś zabity.
Nie wiem, gdzie.
O nie, coś mnie bije.
No właśnie, ale coś tu jest niewidzialnego, mnie zabiło.
Niewidzialnego.
To miał specjalny węgiel.
Także uciekam z cave'a.
A ja muszę tam wrócić.
Nie wiem, co to jest za mob.
Widzowie. Pewnie ja polegnę, widzowie mi też się nie pyta.
Może on mi się nie wczytał.
Widzowie, pędzę.
Ja muszę się wydostać. Janek, wywaliło cię.
Zabiło mnie. Nie, ale mój...
No ja tam nie mogę wrócić.
Dobra, nie wracaj.
Najwyżej ci coś dam z mojej kopalni.
Nie wracaj, bo ja tu muszę.
Dobra, na tym poziomie coś czuję, że będę budował swoją bazę. Także tak, biorę drewienko.
Widzowie, ja tu wracam.
Janek powrócił.
I zaraz będzie zabity.
Czy ty na serio chcesz robić? Nie!
Widziałem cię, jak spadł.
No nie! Nie, gdzie? Jak? Jak ja mogłem zginąć?
Mógłbym zabrać twoje itemy.
Nie zabieraj. Chociaż nie wiem. Ja nie mogę wiedzieć, jak to się stało.
Co mnie wywaliło?
Miałem więcej itemów od ciebie. To muszę pewnie jakoś ostrożnie zejść. No nie, ja zaraz zginę. Gdzie ja mam te jagody? Są jagody.
Nie, znowu nie mogę. Wywalaj mnie gry.
Okej, Janek znowu go chyba wywaliło. Tu jest.
Tak, ale mnie wywali.
Janek ma takiego... O nie, szkielet. Chyba on do mnie strzela. Nie jestem tego pewien. O nie! To znowu ten niewidzialny mobek. Nie walnął.
Ja już tam drogę. Wrócę zaraz. Mnie zaraz wywali. Pewnie mnie już.
Co tu? Zobacz, Janek!
To jakiś mutant!
Janek! No, mutantowy ten.
Strzela do mnie!
Uciekaj.
Nie mogę, muszę wziąć itemy, muszę.
Nie musisz. Nic nie jest ważniejsze od twojego życia. Janek. To z tego pewnie będę nagrywał serię, widzowie. Następnym razem, jak będziemy się tu widzieć.
O no, to mnie zabija już.
Pewnie będę miał już lepsze itemy. Także tak, robimy sobie deski kolejne.
Nie chcę walczyć z tym mutantem.
To nie walcz.
Nie mogę się wydostać.
A cześć. Widzisz moją platformę? Także widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku.
Ale jak mam wyjść?
Do zobaczenia!